Witaj, mój młody przyjacielu. Popatrz, kolejny dzień za nami. Kolejne hasło tego dnia, które krzyczy do nas o powołaniu. A przecież powołanie jest właśnie tym skarbem, które możemy odnaleźć na końcu tej mapy, tej układanki, którą daje nam Bóg, abyśmy odnaleźli to, co chcemy w życiu robić, kim chcemy w życiu być, jak ma wyglądać to nasze życie. Czy odkryję to, aby całkowicie oddać się Bogu, czy oddać się rodzinie, oddać się swoim dzieciom, a może w samotności poświęcać się innym, aby było im trochę lepiej, trochę lżej. Czy będziesz głosił dobrą nowinę? Czy będziesz szedł do drugiego człowieka, aby ulżyć mu w cierpieniu? Czy może w swojej klasie, w swoim domu obdarzysz kogoś takim właśnie skarbem, jakim jest dobre słowo, dobry gest? Życzę Ci tego dzisiaj z całego serca, abyś był, abyś szukał, abyś pytał samego siebie, abyś kiedyś usłyszał ten głos, jak kiedyś Samuel, jak kiedyś każdy z nas. A teraz wsłuchaj się w to opowiadanie, które mówi o tym, jak łatwo przegapić swoje powołanie, kiedy za bardzo się zamyślisz. Dawno temu żył pobożny człowiek, nazywał się Dymitr. Kiedy pewnego dnia się modlił, Pan Jezus powiedział do niego: Drogi Dymitrze, chcę się dziś z tobą spotkać. Umówmy się w południe w małym sanktuarium Trójcy Świętej przy drodze na Kijów. Można sobie wyobrazić radość dobrego Dymitra. Wyruszył z takim pośpiechem, że nawet nie zabrał płaszcza. Szedł szybkim krokiem. Serce biło mu mocno, bo miał spotkać się z Panem Bogiem. Droga prowadząca do sanktuarium była rozkopana i nierówna i nigdy nie wydawała mu się tak długa.
Nagle w miejscu, gdzie droga biegła w dół, Dymitr natknął się na biednego woźnicę, który daremnie usiłował podnieść swój wóz, mocno przechylony w kierunku strumyka płynącego wzdłuż drogi. Woźnica z pewnością sam sobie poradzi, pomyślał. Dymitr nie wiedział, co robić. Rozważał. Powinienem zatrzymać się i pomóc temu nieszczęśnikowi, czy udać, że nic nie widzę i szybko pójść dalej, aby zdążyć na wyjątkowe spotkanie, którego nie mogę stracić. Ostatecznie inne zepsute wozy jeszcze spotkam nieraz, a byłoby rzeczą niewybaczalną nie przybyć na spotkanie z Panem Bogiem. Nigdy w życiu taka okazja już mi się nie przytrafi. Rozważał, co ma wybrać. Zdecydowało serce. Dymitr zatrzymał się i stanął obok woźnicy. Również on podparł ramieniem wóz, który zsuwał się z pobocza. Dołączył swoją siłę do siły woźnicy, a ten swoją wdzięczność wyraził spojrzeniem. Ciężko dysząc i pocąc się, razem zdołali postawić wóz na drodze. Dymitr nawet nie usłyszał podziękowań woźnicy i gdy tylko wóz znalazł się na drodze, szybko pobiegł dalej na spotkanie z Bogiem. Kiedy jednak zmęczony i zasapany przybył na umówione miejsce, Boga tam nie było. Może znudzony czekaniem odszedł. Dymitr, płacząc, skulił się na poboczu drogi. Był zrozpaczony z powodu doznanego zawodu. Po jakimś czasie przejeżdżał tamtędy woźnica. Widząc przygnębionego Dymitra, zatrzymał się, usiadł na trawie obok niego, spojrzał na niego oczami łagodnymi i pełnymi zrozumienia. Wyciągnął z torby chleb, połamał go i dał mu, mówiąc po cichu: Dymitrze. Dymitr, ogromnie poruszony, widząc przed sobą połamany chleb, zrozumiał całą sytuację. Uściskał siedzącego obok człowieka i zapłakał ze szczęścia. Mój Panie Jezu, to byłeś Ty. Ty byłeś owym woźnicą. To Ty wyszedłeś mi na spotkanie. Jezus zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go.
Na tę noc, moje kochane dzieci, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. A teraz podziękujmy Maryi, naszej Matce, za cały ten dzisiejszy dzień, za to, że tak pięknie nami się opiekowała.
Maryjo,
Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Maryjo, jesteśmy młodzi, Maryjo, jesteśmy młodzi. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne 1000 lat. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne 1000 lat. Maryjo, Królowo nasza, Maryjo, Królowo nasza, Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Dobranoc, moje kochane dzieci.